Zapytałam Jezusa, czy moglibyśmy wyjść. Odrzekł. Chodź, wyjdźmy stąd. Chcę, abyś zapisała to wszystko. Podyktuję ci. Bądź blisko mnie, umiłowana. Chcę, aby moje dzieci zrozumiały, że ich dusze istnieją i że diabeł jest rzeczywistością. Nie jest mitem nic, co zostało napisane w moich świętych pismach. Szatan istnieje i dąży do tego, aby zgubić wasze dusze. Cierpię, widząc was uśpionych i nieświadomych jego istnienia. Przychodzę dać wam ostrzeżenia, znaki, ale ilu z was będzie czytać moje ostrzeżenia jak czarodziejskie baśnie? Umiłowana, jestem waszym Zbawicielem, nie zaprzeczajcie mojemu słowu. Powróćcie do mnie i odczujcie niepokoje miłości, jaką mam do was. Dlaczego, dlaczego tak się śpieszycie, aby rzucić się do stóp szatana? O, przyjdźcie, wy, którzy już we mnie nie wierzycie. Przyjdźcie wy wszyscy, którzy mnie opuściliście. Przyjdźcie i zobaczcie, bo teraz jest czas słuchania. Wy wszyscy, którzy ranicie moją duszę, wstańcie, ożyjcie i zobaczcie moje światło. Nie bójcie się mnie, ja wam przebaczę, wezmę wasze grzechy i obmyję je moją krwią. Usprawiedliwię wasze słabości i przebaczę wam. Przyjdźcie nasycić się rosą cnoty, która odnowi wasze dusze idące prosto na zatracenie. Przychodzę was szukać, przychodzę szukać moich zagubionych owiec. Czyż ja, dobry pasterz, będę obojętnie patrzył na wasze zagubienie? Wasulo, czy jesteś gotowa modlić się za tych wszystkich, którzy znajdują się na drodze do zagłady? Teraz, Jezu? Tak, teraz. Nie będę wiedziała, co powiedzieć. Nauczę cię, posłuchaj mnie i powtórz za mną. O Ojcze Święty, ze względu na Twoją moc i Twoje miłosierdzie, błagam Cię, zgromadź wszystkie swoje owce. Przebacz im i spraw, by powróciły do Twego umiłowanego domu. Spójrz na nie jak na swoje dzieci i swoją ręką pobłogosław je. Amen. Wasulo, wejdź do mego serca. W nim jest głęboki pokój.
Chcę, aby moje dzieci zrozumiały, że ich dusze istnieją i że diabeł jest rzeczywistością. Szatan istnieje i dąży do tego, aby zgubić wasze dusze. Cierpię, widząc was uśpionych i nieświadomych jego istnienia.